Ja tu zaraz zginę. Gdzie? O, stejki. Tak, dobre stejki, mniam, mniam. Steak is good. Jest. Super. Powiem tak. Idę sobie zrobić siekierę. Ej, jesteś?
No.
Bo tak cię nie odzywasz się. I co, doszłeś tam do jakiegoś mob spawnera?
Nie, nie kopałem w dół.
Jestem ciekawy, jak będzie wyglądał ten tajemniczy pokój, czy coś takiego. Czy pokój ze skarbem. Kurde.
No ja. Boż kurde. I git. Chyba stąd wyjdę. Ej, Dominik, ile czasu zostało?
Szczerze? Nie wiem.
Żebyś tak...
Ale tak koło...
Że...
Wow!
Co?
Trzeba sprawdzić, bo chyba już minęło z pół godziny.
Fajnie.
No to chyba... No to może już kończymy.
No.
No to na pewno jeszcze będziemy robić... Albo ten odcinek będzie na dwie części, albo jeszcze zrobimy część drugą. Więc...
Żegnamy się. Narka.
No, narka.
Siemka, witamy was w następnym odcinku. W drugim.
No, siemka.
To tak.
Tak w ogóle to chyba nic nie zrobiliśmy pomiędzy odcinkami. No nic.
Tylko ja wpadłem w przepaść.
No.
I nie wiem, gdzie jestem.
Ej, ej.
Ile zombie? Ej, Dominik, chodź tu na dół.
Mamy drugi mob spawner idealnie koło domu. Idealnie.
A ja tu mam Endermana.
A ja znalazłem już drugi mob spawner. Bo mamy go obok mieszkania. No co za fajnie. Bo teraz ja powiększałem domek i okazało się, że jeszcze... Teraz się okazało, że mamy mob spawnera. No to już można, aż i misja zakończona. Znaleźliśmy dwa te mob spawnery. Już idę do ciebie. Ja mam pewnie tam spice, tak?
No.
OMG! Z kim? Ej, creeper za... Aha, nie.
Zabijmy. Tam jest perła Endermana chyba.
Hi. No, mam. Tak, chyba już... Nie, pierwsza dopiero. Znaczy, nie, nic nie dropo perła, niestety. Więc... Ale chodź, chodź. Nie dość, że trzeba iść pod tablicę naszą. O, jumpreska. Nie, nie dam wam. Jezus. Dobra. No to teraz tak.
Okej.
To chodź pod naszą tablicę misji.
No, które mamy już?
Czekaj.
Drugi mam spawner.
No, dwa spawnery. Zadanie ósme wykonane. I tabliczka przepaść.
Patrz, Dominik. <laughs>
<laughs> No ładnie, ładnie. Tylko zamiast tu dam tu i to jest dobra.
Ej, Dominik, czekaj.
No.
Trzymaj itemy.
No.
Ja się idę zabić, bo zaraz i tak, i tak się zabiję.
Aha. Pokaż nasz sposób, żeby przetrwać głód.
Okej.
Już masz irona?
No. To tak. Na główkę. O kurde, nie zabiłem się.
Już nie do...
<laughs>
Pożyczę sobie kilofa. A nie łatwiej ukośnik kill wpisać?
Nie.
No dobra. Tak, komendy.
Jestem. Obok ciebie. Idziemy do naszej wypasione chaty.
Tak. Tu mamy mob spawner numer 2.
Daj mi ten.
Co?
Itki.
Już. To jest jakbym wiedział, które twoje, no mniej więcej.
No, kilof, no.
No kill off. To. Co jeszcze twoje było?
Dobra, już nic. I deski.
No. Dobra, wszystko jest tutaj. Dobra, ja potrzebuję wood i cobblestone i dirtu. Trzeba zrobić 8 sztabek tego żelaza, to będziemy mieć następnego. Następną misję zaliczoną.
O, tam jest żelazo.
Tak jak myślałem.
Ło, widzieliście ten pic?
Co się stało?
Pomiędzy dwa klocki się zmieściłem. A skoczyłem na speedzie.
What the f...
Słyszałeś to?
Creeper mi wybuchł koło mnie. Niestety.
To jestem blisko ciebie.
Tak.
Ciup. Teraz powiem wam, że się przestraszyłem.
Co się stało?
Przed mordą mi creeper wybuchł.
No to tak jak mi przed chwilą.
Creepery są chyba nielegalne w naszym kraju.
Nielegalne.
Trzeba je zalegalizować.
To trzeba je od... Dobra. Właśnie, żeby były nielegalne dalej. Najlepiej, znaczy głupie, żeby nie... Najlepiej, żeby nie chodziły już i nie bumboły.
Wiesz o tym, że to musimy zasłonić tutaj?
No wiem, tam będzie mniej więcej szyba.
No, fajnie, że szyba, zanim ty to zrobisz, już pełno pająków będziemy mieli.
No ja wiem.
No właśnie w tym problem, że nie wiesz.
Ja. Nie.
I mamy deszcz.
Niestety. Tak. Widzę, że nas wziąłeś kaktusy. Muszę trochę piasku. Następny achievement wykonany, znaczy misja, no. Nie achievement. No, teraz się pilnujmy lepiej czasu. Dobra, gdzie to jest? A nie, to trzeba 20 sztuk, myślałem, że 8. Uhuhuhuhu. To jeszcze daleka droga. Dobra, ja tutaj mam dwie. Ale jesteś?
No.
Co się nie odzywasz?
Nie musiałeś aż tyle.
Ej, zejdź! Zejdź o jeden niżej. No.
No.